Podczas rozmowy na czacie nieznajomy prosi cię o podanie twojego miejsca zamieszkania. Co robisz?
Piszę, że go nie znam i mówię, żeby ode mnie przestał do mnie już pisać, tak? No.
Rozumiem, ale piszesz, mówisz, że nie znasz swojego miejsca zamieszkania?
Nie, piszę, że go nie znam, więc mówię, żeby ode mnie się odczepił, tak?
Czy ściągasz pliki z internetu?
Czasami ściągam, jeżeli są potrzebne mi do lekcji, albo nawet do No, tak.
Dobrze. A czy ściągasz czasem filmy lub muzykę?
Rzadko, ale ściągam też.
Dziękuję.
Czy wiesz, co to jest spam?
Wiem.
W takim razie co to jest?
To są wiadomości, jakieś różne reklamy, które przychodzą na naszą skrzynkę pocztową, których najczęściej nie chcemy.
Okej, dobrze. A jak powiedz, jak sobie z tym radzisz?
Usuwam ręcznie czasami.
Okej, dobrze. I powiedz nam na koniec, jak sądzisz, co należałoby zmienić, aby internet stał się bezpieczniejszym miejscem?
Trudne pytanie. Muszę się zastanowić.
Okej, dobra, mamy czas.
Myślę, że po pierwsze warto by było udostępnić jakieś lepsze programy antywirusowe, by każdy mógł chronić się przed wirusami, hakerami, a także spamem. To by na pewno dobrze wpłynęło na bezpieczeństwo internetu.
Czy byłeś kiedyś świadkiem lub ofiarą cyberprzemocy?
Nie.
A wiesz, co to jest?
Tak.
To co to jest?
No to jest, jak kolega mi napisze, że mnie nie lubi, bo mnie nie lubi i mi grozi, że pod garażami.
Czy wiesz, co to jest spam?
Tak.
No to co to jest?
To jest niepożądana treść na komputerze.
A gdzie dokładnie?
Na skrzynce mailowej.
Dokładnie o to chodziło. A jakiego antywirusa używasz?
Eseta.
Czy uważasz, że internet to bezpieczne miejsce?
Nie.
Dlaczego?
Bo to internet.
Ile godzin dziennie spędzasz przed komputerem?
Nie wiem, może godzinę.
Okej, dobra. A powiedz, czy ściągasz pliki z internetu?
Czy ściągam pliki? To ściągam pliki z internetu.
Jakie to są pliki?
Muzyka najczęściej. I albo filmy.
Ile godzin dziennie spędzasz w internecie?
Z 6?
6 godzin dziennie?
Tak.
Nie uważasz, że to za dużo?
Uważam. Ale co zrobię?
A na jakie strony internetowe najczęściej wchodzisz?
<laughs> Facebook, Instagram, YouTube, gry.pl.
Czyli standardowo. Czy według ciebie częste korzystanie z internetu może mieć wpływ na ograniczanie realnych kontaktów międzyludzkich?
Tak, oczywiście, ponieważ można powiedzieć, że internet wchłania ludzi i potem nie możemy od niego odejść. No i tracimy kolegów, przyjaciół.
Jak się za dużo czasu spędza w internecie, to owszem.
Tak.
To dziękuję bardzo.